I pytanie w ogóle, kiedy ją się stosuje, tą zaliczkę, bo czy ona w ogóle ma jakieś konsekwencje? Czy w ogóle po co ona w ogóle jest w takim bądź razie?
Mhm. Tak. Jeżeli chodzi o zaliczkę, konsekwencją wpisania zaliczki do umowy jest to, że ona zostanie zaliczona na poczet przyszłej ceny. W sytuacji takiej, kiedy nie dojdzie do zawarcia umowy, zaliczka jest w całości zwracana.
Mhm.
Nie ma żadnego znaczenia, z jakich przyczyn doszło do zawarcia umowy, do, doszło do niezawarcia umowy. Przy zadatku sytuacja jest zupełnie inna. Powołałeś się na artykuł trzysta dziewięćdziesiąt cztery słusznie, bo on reguluje jakby skutki.
Mhm.
Jeżeli chodzi właśnie o skutki zastrzeżenia zadatku przy umowie, są następujące. W sytuacji, w której dojdzie do zawarcia umowy, ta, ten zadatek dany przy zawarciu umowy jest zaliczany na poczet ceny. Natomiast y, są różne skutki w sytuacji, kiedy nie dojdzie do zawarcia umowy. Jeżeli ja jestem kupującą i zapłaciłam zadatek, jeżeli nie doszło na przykład z twojej winy jako sprzedającego do zawarcia umowy, mam prawo żądać zadatku w podwójnej wysokości.
Mhm.
Jeżeli to ja zawiniłam do tego, że do umowy nie doszło, tracę ten zadatek. W sytuacji, kiedy ani ja jako kupująca, ani ty jako sprzedający nie zawiniliśmy, czyli nie dochodzi do zawarcia umowy z zupełnie innych przyczyn, na których ani ja, ani ty nie mamy wpływu, wówczas zadatek jest zwracany.